Witam.
Witam. Tu nie ma nic.
M. Grałem?
Mam to skomentować?
Nie. Bo jak zobaczę jajko na suficie, to będę od razu wiedział, że to jest to, co szukałem.
Ale kto <laughs> ładny patrzy na sufit?
Kto patrzy na sufit? A potem gości umiera od snerfli.
<laughs> Ale w statku, nie...
Ej! Ej! Ej!
No nie do mnie z tym!
Nie do mnie też biegnij! Piwo, moje paliwo.
E? Od kiedy? A ja mam co zrobić?
Czekaj, czekaj tu.
Co mogę tak akurat perfidnie...
Aaaa! Chyba go odlep. Obracaj się za siebie!
Idzie.
Tu. Zostaw te butelki. Okej.
Ile?
sześćdziesiąt kilo wzrostu.
Zabrałem ci piwo.
Ja ci wysyłałem pewne zdjęcie.
<laughs> Wiem.
Ranisz moje uczucia, biorąc moją... Nie wszedłem wcale w to jak coś.
Tak, bo ja muszę... Co ty tak klepiesz?
Ja nie istnieję, bracie.
Co tu się dzieje?
Idziemy, bo tu jest przecież bezpieczniej. Ty może jak jest... Co to? Co to, Joda się przewrócił? Ej, my jesteśmy kurwa głupi. Przecież my itemy zostawili, zostawiliśmy w Exicie.
Co?
Wracamy.
To będzie piękny dźwięk zaraz. O, o, <laughs> no,
Marzec? Nie. Lipiec.
Marzec.
Lecimy na lipiec. Może być problem? Tak.
Przepraszam. Jego oczu, nie widziałem jego postaci, nic.
O!
Wystraszyłem się.
E, parkour. Nie!
Jest przed nami chyba. Ej! Mówię, widzisz, jest na głazie. Ile ich tam jest?
Tańczą.
A oni zapomnieli o czymś, halo?
Oni tańczą w trójkę i robią gangbang temu Giantowi.
Co, oni jeszcze nas nie widzą, nie?
Mam sprinta full.
Ej, ty też masz taki dziwny...
Lecę.
Orzesz.
Fajnik?
Ej! Wyjdź stąd, wyjdź stąd. Co robi czajnik? Ej, to by się... Krzywo mordy stał?
Tak.
Dobra, to jest oszukane jajko. Tą stroną.
Jak to nie? O, ze środkową lewą.
Ale to się idzie lewo, le... Albo w dół. Chciałem pograć to.
O, rzeczywiście.